Proszę Państwa, w dzisiejszym koncercie z okazji Dni Kultury Francuskiej weźmie również udział pani Irena Jarocka, którą witam serdecznie. Dzień dobry. Pani Ireno, dzisiejszy koncert zapowiada się bardzo obiecująco, sporo gości przyjechało. Co pani nam zaśpiewa?
No, ja przede wszystkim przywiozłam moje przeboje. No ale z okazji takiego święta, jakim jest 14 lipca, również zaśpiewam wiązankę francuskich piosenek i troszkę może piosenkę z filmu Parasolki z Cherbourga, troszkę też może z dwie, trzy jeszcze Plaisir d'amour, trochę takiej francuskiej, ale przede wszystkim moje przeboje.
No i na to oczywiście czekamy, <laughs> ponieważ dosyć rzadko nasi telewidzowie mają okazję Panią oglądać, od kiedy Pani wyjechała za ocean. Proszę nam o sobie opowiedzieć, co Pani teraz robi, jakie ma Pani plany, czy będzie coś u nas Pani w Polsce nagrywać?
Dużo, dużo się dzieje. W Stanach właściwie co tydzień gdzieś śpiewam, tak nie narzekam na brak pracy. Jednocześnie relaksuję się w moim lasku, w moim domu. Zresztą mam bardzo cudowny dom i cudowną tam atmosferę. Także jest to taka odskocznia od takiego aktywnego życia artystycznego. No w tej chwili przygotowuję, już mam muzykę do 4 kolejnych utworów, które będę nagrywała tutaj w Polsce. We wrześniu zapadnie decyzja już, kto będzie pisał teksty. Także nagrywam z tymi utworami nowe CD tutaj w Polsce jesienią. Również program pierwszy telewizji warszawskiej zaproponował mi właśnie zrobienie dużego, dużego show telewizyjnego, w którym będę śpiewała właśnie te 4 nowe piosenki i 4 standardy światowe w 4 językach. Także cieszę się bardzo na ten program, bo chciałabym pokazać nie tylko nowe kostiumy, nowe piosenki, no i przypomnieć się przede wszystkim <laughs> mojej publiczności. A ponadto, no oczywiście mieszkam tam, ale cały czas mam kontakt tutaj z Polską i jakoś to jest dla mnie taki niesamowity zastrzyk, <laughs> jak tu przyjeżdżam.
Zupełnie niedawno w programie drugim mogliśmy oglądać Panią w programie Szansa na sukces. Jak to jest, kiedy słyszy się swoje piosenki, które się śpiewało i teraz, i dawniej w wykonaniu młodych ludzi?
Szczerze powiem, że cudownie się słucha tych piosenek z perspektywy czasu, bo one okazuje się są ciągle ładne, ciągle miłe do słuchania, ale gdy słuchałam tych młodych wykonawców, to ja stwierdziłam, że są to trudne piosenki do śpiewania. <laughs>
Dziękuję Pani bardzo serdecznie i życzę wiele powodzenia.
Ja dziękuję Państwu też wszystkiego dobrego tutaj. Dziękuję.